Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj, chwila. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Okej? Dobrze.
Oj, to znowu ty? Patrz, jak jeździsz.
Przepraszam cię, nie patrzyłam. Naprawdę, przepraszam, serio.
Nie, jasne, ty nigdy nic nie robisz specjalnie.
Słuchaj, już ci mówiłam, że to było niechcący. Czemu mi nie wierzysz?
Nie wiem, może dlatego, że zaśpiewałaś na scenie moją piosenkę z moim chłopakiem? Bo to na pewno też było niechcące, prawda?
Nie, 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 nie. Ambar poprosił mnie, żebym z nim zaśpiewała. Ty miałaś karę i bardzo mnie o to prosił.
Ale uczynność. Doskonale wiedziałaś, że to moja piosenka.
Ale ja nie chciałam z nim śpiewać. Słuchaj, to on powiedział, że się zapisałam. Wszyscy na mnie patrzyli, świeciły światła, więc Samara powiedziała, że mam wyjść na scenę i zaśpiewać.
Jasne, jasne, spoko. Wszystko rozumiem. Światła, scena, publiczność. Nie mogłaś odmówić. Wiesz co? Chcę, żebyś coś dobrze zrozumiała. To jest moje miejsce. Czy jestem z Matteo, czy nie.
Jak to? Nie jesteście już razem? Pokłóciliście się o to?
O tym rozmawiam z przyjaciółkami. Spokojnie, nie jesteś tak ważna.
Nie, spytałam dlatego, bo nie chcę, żebyś się rozstawała z takiego...
Lepiej nic już nie mów.
Dobrze, nic już nie mówię, ale mam nadzieję, że wszystko się ułoży. Muszę lecieć.